Dzień dobry Państwu, serdecznie witam na Komisji Rewizyjnej przy Urzędzie Gminy w Pawonkowie. Otwieram posiedzenie komisji. Po zapoznaniu się z listą obecności stwierdzam, że wyżej wymieniona komisja spełnia warunki, gdyż na obecność 5 członków jest 3 obecnych, co jest kworum. Serdecznie witam panią skarbnik gminy na posiedzeniu oraz panią Agnieszkę, naszą współpracowniczkę oraz naszych członków i wiceprzewodniczącą Komisji Rewizyjnej. Głównym punktem dzisiejszego spotkania naszego jest nie zapoznanie, bo zapoznaliśmy się na posiedzeniu ostatniej Komisji Oświaty i Rolnictwa odnośnie budżetu za wykonanie budżetu za 2024 rok. A więc na początek przy omówieniu chciałbym zaproponować taki porządek, że jeżeli ktoś z obecnych tutaj radnych lub można powiedzieć członków komisji ma jakieś pytania odnośnie budżetu za 2024 rok, to proszę zadawać. Nie widzę żadnych pytań, a więc omówienie i realizacja tego budżetu, który jest za 2024, ogólnie można powiedzieć, jest nam znana, a więc pragnę to podnieść pod głosowanie komisji. Kto jest za, kto się wstrzymał, albo kto jest przeciw za udzielenie omówienia i zapobiegania sprawozdania opisowego wykonania budżetu gminy Pawonków za 2024, sprawozdania finansowego za 2024 wraz z informacją o stanie mienia ist. Kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie będzie. Ktoś jest przeciw? Nie ma. A więc stwierdzam, co następuje, że za przyjęciem wyżej przeczytanego punktu komisja jest w komplecie, czyli w 3 osoby. Dziękuję bardzo. Teraz przechodzę do punktu następnego. To są wolne wnioski i sprawy różne. Proszę o zabieranie głosu.
Czy one mają dotyczyć tylko budżetu, czy w ogóle? To ja bym chciała zgłosić sprawę ulicy Koszwickiej, która do przejazdu drzewa tak zarosły, że rolnicy mają problem z poruszaniem się z tymi wysokimi przyczepami na siano. Za przejazdem w trakcie robienia tej drogi nowej asfaltowej zostało to zrobione, ale do przejazdu trzeba by jakąś pielęgnacyjną przycinkę zrobić, bo pourywają sobie panowie części maszyn. Dziękuję.
To pozwólcie Państwo, że jeszcze w trakcie tego odczytam tą, co nastąpiło dzisiaj. Komisja rewizyjna, oceniając całokształt spraw związanych z wykonaniem budżetu, wysłuchała ustaleń, wyjaśnień skarbnika gminy. Komisja rewizyjna stwierdziła, że wszystkie zmiany do budżetu gminy po stronie dochodów, jak i wydatków wprowadzone zostały na podstawie uchwały Rady Gminy Pawonków, zarządzeń wójta, a także zarządzeń kierowników jednostek podlegających. Na podstawie powyższych danych oraz przeprowadzonych czynności sprawdzających Komisja rewizyjna ocenia, że wójt gminy, realizując zadania związane z wykonaniem budżetu, kierował się zasadą celowości, legalności, rzetelności, oszczędności w gospodarowaniu środkami publicznymi. Komisja nie stwierdziła uchyleń w tym zakresie. Komisja rewizyjna Rady Gminy Pawonków przystępuje, wykonuje do wykonania budżetu za 2023 rok odnośnie 3 głosy za wnosi o przyjęcie sprawozdania z wykonania budżetu gminy za 2024 rok, sprawozdania finansowego za 2024 rok i informacji o stanie mienia komunalnego jednostki samorządu terytorialnego oraz udzielenie absolutorium wójtowi gminy w Pawonkowie za rok 2024. I proszę tu później powyżej tej złożyć podpisy odnośnie komisji. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do tego punktu odnośnie wolnych wniosków. Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytania? Proszę, pan Marek.
Ja bym chciał wrócić do ostatniej komisji, którą mieliśmy tam jakiś czas temu. <clears throat> Rozmawialiśmy na temat autobusu. Czy już są decyzje odnośnie sprzedaży? No i temat przewoźnika Oparka. Rozumiem, że jest już wszystko dobrze, bo żadnych, bynajmniej ja sygnałów nie miałem. Te wszystkie niedociągnięcia zostały chyba poprawione. Tak, że tu wszystko jest już ok. To tylko teraz o ten nasz autobus. Czy jest decyzja o sprzedaży w tym roku, czy nie?
Ostatniej komisji rozmawialiśmy z panią, prosimy przypomnieć nazwisko, O, dokładnie, odnośnie autobusu naszego. No i ona mówiła, że jest plan, czy będzie plan o sprzedaży.
A tamten autobus.
Ten autobus, no.
Nie wiem, czy coś w tej kwestii robiła od tego czasu. Od tamtego czasu na pewno ja w tej sprawie nie wydawałam żadnych dyspozycji. Tym bardziej, że ten autobus kupiliśmy bardzo okazyjnie, a tak do końca nie wiemy, bo przypominam, znaczy nie wiem, czy Państwo już słyszeli, albo wiecie, albo nie wiecie, że zmienia się ustawa o dofinansowaniu, zmieniła się już ustawa o dofinansowaniu autobusów, to co teraz korzystamy w zakresie komunikacji wiejsko-miejskiej. Jeśli te warunki się zmienią, to nie wiadomo, czy będziemy mogli korzystać, więc ja nie jestem przekonana, że sprzedaż tego autobusu to jest najlepszy pomysł na ten moment. Tym bardziej, że umowę z Urzędem Wojewódzkim to zostało nam jeszcze rok tylko. Więc, a przypomnę, że myśmy ten autobus bardzo okazyjnie kupili z przerejestrowaniem, z ubezpieczeniem i tak dalej, to nie wiem, nie ponieśliśmy chyba więcej niż 50 tysięcy złotych. Sprzedać będzie go bardzo łatwo, a ewentualnie kupić drugi taki, to może wcale łatwo nie być, a rok szybko leci, a przypomnę tylko, że my w związku z tym autobusem nie ponosimy teraz kosztów, bo on jest wyrejestrowany i nawet przeglądów nie robimy. Tak. Nie robimy przeglądów. Nie wiem, czy nawet jest obowiązek płacenia OC, ale to o szczegóły trzeba by zapytać panią Bok. Więc nie wiem, jeśli... Znaczy ja nie uważam, że to jest doskonały pomysł, żeby go sprzedać, bo rozumiem, że chyba takie było państwa stanowisko, tak? Bo ja nie do końca znam.
Nie, taka była pani Bok, tak mówiła, że jest taki plan, jest rozważanie, jest tak.
No rozważaliśmy to, no ale biorąc pod uwagę to, że się w tej chwili, ja jeszcze nie znam warunków tych nowych ustaleń Urzędu Wojewódzkiego w sprawie dofinansowań transportu, Może w zeszłym tygodniu albo 2 tygodnie temu dostaliśmy pismo takie pytające nas, czy by jesteśmy zainteresowani dalej transportem, bo przypomnę, że ta umowa, która teraz obowiązuje, ona będzie obowiązywać jeszcze do końca tego roku i następny, czyli no już powiedzmy półtora roku tylko, a czas szybko leci, a nie wiadomo, jakie będą warunki dalej. I teraz jeśli na przykład się okaże, że te warunki nie będą korzystne, tak jak w tej chwili, do przewozu dzieci, że nie będzie nam się opłacać kupować tych biletów, no to wrócimy do starego systemu. Tak, i gdyby była taka stabilność, no ale wiemy, że w Polsce ciężko ze stabilnością, jeżeli chodzi o prawa, to by była trochę inna sytuacja, ale no i mi się wydaje, że na ten moment to nie jest, to rok szybko przeleci, a jemu się tam nic nie dzieje. Chyba jesteś, Marek, niepodpisany.
Ja mam jeszcze jedno takie krótkie, dziękuję bardzo. Ja mam jeszcze jedno takie krótkie pytanie, bo ja zgłaszałem na tej komisji ostatnio odnośnie ogrzewania tego już nie istniejącego, ale nie funkcjonowanego w przedszkolu w Kośmidrach. Kto, czy urząd gminy, czy wójt i urząd gminy lub dyrektor szkoły tym zarządza?
Dyrektor szkoły zarządza budynkami, tylko też znowu przypomnę Państwu, że tam, jeżeli chodzi o dyspozycyjność tego pomieszczenia dla innych organizacji albo dla innych podmiotów, nie ma takiej możliwości, żeby ktoś tam się wprowadził, a jeśli by doszło do budowy hali, a znowu prawdopodobnie będziemy ogłaszać przetarg, bo dostaliśmy w poniedziałek, zdaje się, albo w piątek od ministra sportu stanowisko, że podobno mają być znowu jakieś pieniądze na halę, no to tam będzie łazienka, więc to jakby tego nie ruszamy, bo jeszcze nie wiadomo, co z tym będzie. Ja tylko przypomnę już to, o czym rozmawialiśmy wcześniej, panie przewodniczący, że tam nie ma możliwości, żeby się jakaś organizacja wprowadziła, bo rozumiem, że clue tego rozmowy o tym to jest to, żeby udostępnić pomieszczenie KGW.
No nie całkowicie, bo gdy teraz była awaria ogrzewania, to do mnie się zwrócili, dlaczego to nie działa.
Mhm.
Nie? No i ja przez to, no ci ludzie, mieszkańcy, nie, że dogrzewają teraz, bo miało być to ogrzewanie, to ja powiedziałem wyraźnie, że ogrzewanie zostało odcięte, gdy była montowana pompa ciepła do szkoły.
A kto się do pana zwracał? Mhm. Znaczy, to ja może powiem tak, ono nie, znaczy ono jest jakby można z niego, można by było łatwo z niego skorzystać, ale nie robimy udetów, więc nie można go włączyć z dnia na dzień. Żeby go włączyć, no jakby faktycznie była jakaś większa awaria pomp ciepła, no to teoretycznie możemy wrócić do tego ogrzewania, ale też żeby nie ponosić bieżących kosztów, bo jak wiecie, to jest największy nasz problem, to nie, no po prostu nie robiliśmy, nie ma aktualnego przeglądu, więc na ten moment włączyć tego nie możemy. Jeżeli byśmy chcieli to włączyć, musimy zrobić przegląd i wtedy może to funkcjonować. Docelowo, jeżeli dostaniemy jakieś dofinansowanie sensowne na budowę hali, no to będą tam łazienki z hali. Mhm.
Dziękuję bardzo. Kto ma jeszcze jakieś pytania, to proszę, bo Serdecznie dziękuję za udzielenie wyczerpujących odpowiedzi i życzę dalszej pracy.
To ja też dzięki. Dziękuję.
A więc dalej jesteśmy przy wolnych wnioskach. Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytania? Bo ja mam jeszcze jedno takie też, ale nie wiem, czy to akurat dzisiaj, czy na sesji. O obcięcie na przykład drzew wiszących nad drogami, ale z posesji prywatnej. Bo na przykład na ulicy Zielonej, odnogi ulicy Zielonej, nawet ci, co wywożą śmieci, muszą lusterka kłaść, żeby przejechać. Przez to pytam się, a ja nie to poruszymy na sesji.
Powiem może? Bo ja też nie mam wiedzy, że ta droga, którą zgłosiłam, że ten las obok, to nie jest prywatny.
Udzielam.
Ja nie mam tej wiedzy. Są gałęzie na drodze, ale nie mam wiedzy, czyj las jest. Czy to jest prywatny, czy to jest lasów państwowych. No.
A więc to jeszcze. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego punktu zamknięcia posiedzenia Komisji Rewizyjnej przy Urzędzie Gminy w Pawonkowie, za którą serdecznie dziękuję udział pani skarbnik i wyczerpujące to odnośnie budżetu, jak i pani Agnieszce oraz wiceprzewodniczącej oraz członkowi Markowi za udział w komisji. Dziękuję bardzo. Do widzenia.